A Youtubers, z tym się jest Karolino. Hej kochani. I dzisiaj będziemy czytać wyrazy od tyłu. Tak, mówić wyrazy od tyłu. Zobaczymy czy nam to się uda. Więc ja wymyślałam wyrazy, nigdy jeszcze nie widziałam tego filmu. E, u nikogo, nie oglądałam twojego filmu, nie oglądałam niczego filmu, bo nie chciałam sugerować. Tutaj mam wszystkie wyrazy, które napisałam. Niektóre są trudne, niektóre nie, nie, nie wiem czy dobrze było czy lepiej było napisać łatwo, czy lepiej było napisać trudne? Będzie trudno, powiem wam i... Najśmieszniejsze jest to, że czytamy sobie wyrazy nawzajem i nie wolno ich widzieć. Tego nie wiedziałam. Ja pisałam tu wyraźnie właśnie, żeby to... Aha, no dobra. Czyli... czyli o to chodzi w tym challenge. Tak, czyli ja mam pierwszy wyraz dla ciebie, mam aplikację Backwards. Maga, okay. Karina skup się. Masz... Ziemniak. Trzeba było czyli tym Czekaj, mam nie <noise> czasu na to? Nie, właśnie ja nie to wiesz Kurczę, jestem tak <noise> zławcy. K A I To jest trudne K A <-in> -y <noise> K A, k -a, k -a, -a, k -a, -a Aha, I musisz spróbować, czy ci to wyjdzie Okej, okay, jak to nagrywam? Nagrywasz to? K A Ziemniak. <laughs> to udało się. Ziemniak. Ziemniak. Teraz ja to bym jakiś trudny wyraz, żebyś nie był taki. No, Zabrałem Wyraz to jest gwiazdka. O kurde. To zajmie nam 30 minut. Nie powiem tego, co trudne jest. Czyli jest A, K, d, z A. Kurwa, już zapomniałam, widzisz? Pójdę wyrazy wyraz Karolina. Jest są za trudne. No trudno. za no, no, trudne są. Taka <noise> zawała. Solenizant. O, świetnie. Solenizant. Dobra, uda mi się. Okej. Okay. Ja bym chciała to, żeby mi tak się pojawiło to przed oczami. So -i SOLENIZANT. I TNAZINELOS. <noise> SOLENIZANT. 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 KOLANO. ONALOK. Kolano! Dobrze, udało się. Wuhu! Ziomek! Dobra, to będzie... Jaki z ciebie Resi! Razi... Ziomalki! Ziomek, kemoiz. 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 Ziomek. <laughs> ziómek, ziómek, ziomek? Zio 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 jesteś, taki ukraiński ziomek! Zio Oby było trudne. Koń, łatwe. Niok. Niok Niok, niok! Koń, koń! Koń, koń! <laughs> koń, koń. koń.

Nie? Nie My zaliczam. Szuriad. No. Dariusz. Udało się. Dariusz. Dariusz. Wygrywam. Wariat. To coś o tobie. Tajraf. Tajraf. Tar. Well. <gry> Tajraf. Wariat. Eee! Udało się. No dawa. Taki? Dawa. Taki? dawa. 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 Dawaj. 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 Ludy. Dul, lud, Ty mówisz nie, bo ci wyjdzie jak to jest. Za... <laughs> z... <laughs> Jaki krawm. Dul! lud, Dul, lud. Aaaaah! Małka! Mąka, Monka, monka. Małka! a Małka! Małka! on monka. Monka. Monka? Monka? Monka. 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 mąka, mąka, mąka. Małka! Mąka. Mąka. Mąka.

O, masz tam po proste, słoń! Jże, zawiesiłam się! No. Nie. Słoń! Policja! Przyjedzie po By... ciebie. O... Chcę zabrać, Powiedziała, że jesteś normalny i ciężko Wariat! I ty, a. Aj! Ci przykryknę zaraz. Skup się, skup się, skup się. Dariusz, skup się, skup się. <grym> Ici lop. Policja, policja! Kochana, jeśli chodzi o policję, o ja ci powiem bezpieczeństwo. Za długie, nie dam radę. Ja ci pomogę. -nie się pies Za długie. Bezpieczeństwo. Dobra, teraz dostaniesz proste. łódka. Aktu łobuźie Z I E E Z I E E I Z Już zgubiłam się To <grym> jest jak łobuzie To nie jest bezpieczeństwo Dla mnie to za trudne, bo ja nie mam takiej wyobraźni, bo ja jestem wzrokowcem Ja nie wiem, jestem głupia Cicho bądź ŁOBUZIE Cicho łobuzie. Taki trudny wyraz ŁOBUZIE ŁY O już było dobrze bo <grym> ŁY Cicho Ob... Buzie. Zubo. O, buzie! <grym> Ej, zuboł! Łobuzie! Hey, Ej, <grym> zubołjek! Hej, Łobuzie! Ostatnie dla Ciebie! Ej Karolina. Anil orak. Teraz uwaga, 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 uwaga kto to będzie! Oj, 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 stary. Karolina! Karolina! Dziękujemy! Dziękujemy bardzo, wyszło mi bardzo to źle. Ale i tak zapraszam na mój kanał. <grym> <grym> No kończę. Jeżeli się. nam się podoba, dać łapkę w górę. Śledźcie nas na Facebooku fe... nas na Facebooku i zaprawy, zapraszamy zaprawę na nasze instagramy Tak! Potrawiamy Ej, obuzy! Pa Pozdro DG!